Czujecie? W P S G znowu zrobiło się gorąco. W Paryżu Messi, Neymar, Mbappe i spółka przegrali zero jeden pierwszy mecz jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. I może nie jest to koniec świata, to tylko jedna bramka, nie takie rzeczy się odrabiało, to jednak ósmego marca w Monachium może być naprawdę, naprawdę ciężko. Bo w Lidze Mistrzów Allianz Arena dla Bayernu jest niczym twierdza. Dlatego przed chłopakami z P S G bardzo ciężkie zadanie. Kto jest faworytem meczu rewanżowego? Paryż. Zawsze. Nie ma wątpliwości zapytany po porażce Kylian Mbappe. Francuz ma też gotowy przepis na powodzenie w rewanżu. Musimy spojrzeć na końcówkę tego meczu, gdy byliśmy w niekorzystnej sytuacji, ale potrafiliśmy sprawić im problemy. Jedziemy tam po to, żeby awansować. Przygotowywaliśmy się do tego dzień i noc. Nasi zawodnicy muszą być zdrowi na rewanż. Wszyscy muszą dobrze zjeść i wypocząć. Oni nie czują się komfortowo, gdy zaczynamy grać nasz ofensywny futbol. Dziennikarz Matt Spiro od razu dopatrzył się w tych słowach Mbappe odniesień do Neymara, który ostatnio znowu stał się bohaterem nagłówków. Brazylijczyk miał grubo świętować swoje trzydzieste pierwsze urodziny, to było piątego lutego, co nie spodobało się sąsiadom. A w meczu z Bayernem znowu zabrakło tej jego boiskowej magii. Wracając do Mbappe, to wrzucił na swojego Instagrama jeszcze takiego motywującego posta. Wszystko pozostaje do zrobienia. Tylko czy u pozostałych piłkarzy P S G ten poziom motywacji jest równie wysoki co u francuskiej gwiazdy? Według informacji Hadriena Grenier po meczu już w szatni Mbappe miał strzelić przemowę do swoich kolegów, w której nie zabrakło mocnych słów. Francuz miał się nie szczypać w język. Mbappe chce w ten sposób wstrząsnąć szatnią, bo wie, że nie mogą sobie pozwolić na kolejny sezon z wpadką zamiast sukcesu w najważniejszych klubowych rozgrywkach w Europie. Tylko czy to pomoże? Paryski gigant znalazł się w małym dołku. Porażka z Bayernem była trzecią z rzędu. ósmego lutego ekipa Galtier przegrała jeden dwa z Marsylią w Pucharze Francji, potem jeden trzy z Monaco w Ligę, no i teraz zero jeden z ludźmi Nagelsmanna. Takiej serii P S G nie miało od dwunastu lat. Musielibyśmy się cofnąć aż do listopada dwa tysiące jedenastego roku. No to cyk, cofamy się, to było zaraz po przejęciu klubu przez Katarczyków. zero jeden z Nancy i zero trzy z Marsylią w lidze, a potem zero dwa z R B Lipskiem w Lidze Mistrzów. Trzy porażki z rzędu, czwartej nie było, bo udało się wtedy wygrać z Auxerre. Ale to naprawdę stare dzieje. Wtedy w ofensywie P S G śmigali Gameiro, Pastore, Menez czy Nene, a nie Messi, Neymar i Mbappe. W każdym razie obecni zawodnicy mistrza Francji znaleźli się w sytuacji dla siebie nowej, podobnie jak całe P S G. W Paryżu nikt nie przywykł do śrubowania serii porażek.
I niektórym psycha zaczyna siadać. Co chociażby widać po Sergio Ramosie i jego zachowaniu względem fotografa. Słabe to było straszliwie. Jestem bardzo rozczarowany przed kibicami, którzy tutaj dla nas przyszli. W rewanżu będziemy musieli pokazać więcej charakteru. Chcemy wygrać i pokazać się z jak najlepszej strony, ale taka jest natura futbolu. Czasami gramy dobrze, a czasami źle. To, co się liczy, to końcowy wynik. Im więcej gramy, tym więcej zbieramy doświadczenia. Będzie coraz lepiej, stwierdził po porażce z Bayernem były obrońca Realu. No to skoro już jesteśmy przy rozczarowanych kibicach P S G, o których wspomniał Ramos, to francuskie media zauważyły, że po raz pierwszy w tym sezonie Neymar i Messi udali się pod trybunę paryskich fanów po to, żeby podziękować im za doping. Brawo! Mamy luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a oni zrobili to po raz pierwszy w tym sezonie. I też zapewne jest to spowodowane ostatnimi doniesieniami o potencjalnym odejściu z Paryża zarówno Brazylijczyka, jak i Argentyńczyka. Taka kolejna zagrywka pod publiczkę. A co na to wszystko dowódca tego całego kramu, chociaż czy on tak naprawdę tutaj dowodzi? Christophe Galtier? Od początku nie było głębi w naszej grze. Bayern automatycznie to wykorzystał. Mieliśmy problemy z wyprowadzaniem piłki od tyłu i utrzymaniem jej bardzo wysoko. Ewidentnie byliśmy osaczeni. Podejrzewałem, że tak to się może skończyć, gdy będziemy tak grać. Pierwsza połowa była dla nas bardzo trudna. Odkąd wiedziałem, że będę mógł wykorzystać Kyliana, zaplanowaliśmy inny scenariusz. Niestety straciliśmy gola w momencie, w którym mieliśmy zrobić zmiany i trzeba było przeorganizować się w inny sposób. Oczywiście jest rozczarowanie, ale wszyscy wiedzieliśmy, że dziś wieczorem nie będzie awansu do następnej rundy, ani też eliminacji z rozgrywek. Zobaczymy za trzy tygodnie, w jakim stanie będzie nasz skład. Czy odzyskamy świeżość i piłkarzy, którym brakuje rozegrania pełnego meczu na poziomie ostatniej pół godziny spotkania z dzisiejszego wieczoru. W każdym razie cierpliwość do francuskiego trenera zaczyna się w Paryżu powoli kończyć. Dziennikarz Daniel Riolo brutalnie podsumował rządy Galtier. W tej drużynie nie ma kogoś takiego jak trener. To znaczy mamy trenera, który jest zupełnie bezużyteczny, ponieważ zjada go status piłkarzy, gwiazd, którymi jest zmuszony grać, a które nie są już na odpowiednim poziomie. Wyobrażam sobie, że on w ogóle nie wie, co robić i nie jest w stanie powiedzieć swoim piłkarzom, żeby podeszli do pressingu, bo oni nie są do tego przyzwyczajeni. Od dziesięciu lat P S G ma niesamowite środki. Kolejne gwiazdy paradują sobie po klubie. Budżet przeznaczony na pensję wywaliło pod sufit, a oni biorą trenera, który nigdy nie grał w jednej ósmej Ligi Mistrzów. Wytłumaczycie mi tę logikę? Jest w jednej ósmej i nie wie, co robić. Musi jak najszybciej opuścić klub, bo jest absolutnie bezużyteczny. Takiej taktyki nie widzieliśmy w Lidze Mistrzów od wczesnych dwutysięcznych.
Brutalnie wypunktował Galtier Daniel Riolo. Tylko tak się nad tym wszystkim na spokojnie zastanawiając, czy aby na pewno tutaj w Paryżu największym problemem jest właśnie trener?